To, co Państwo teraz y, zobaczą i to, co Mateusz zaprezentuje, to też jest część tego, co zadziało się właśnie w Radzie Osiedla, z czym się zmierzaliśmy, mierzyliśmy na co dzień jako radni osiedlowi, a muszę powiedzieć, że Mateusz podjął to wyzwanie i zaczął realizować, po prostu wdrażać projekt, który jest projektem flagowym, jeżeli chodzi o Wrocław w skali kraju, w skali Polski, a mianowicie prace społeczne, które są realizowane na wrocławskich osiedlach. Jest to, pewnie będziesz mówił o tym szerzej, bo widziałem prezentację, ale Wrocławskie Centrum Integracji, które po prostu tym projektem no, wygrywa różne konkursy, jest, jest mocno chwalone. To jest flagowy projekt Wrocławia, a teraz, drodzy Państwo, zobaczą Państwo, będą Państwo świadkami rozwiązania, które może taki projekt e, wrocławski, flagowy, e, jeszcze bardziej wzmocnić. Mało tego, to rozwiązanie może być również zaimplementowane w innych miastach w Polsce. Mateuszu, oddaję Ci głos. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. E, dziękuję. Tak, więc no ja się nazywam Mateusz Janusz. E, dziękuję za wprowadzenie. E, dzisiaj, e, znaczy cóż mogę jeszcze o sobie powiedzieć? W zasadzie Damian powiedział znacznie więcej, niż zamierzałem. E, także no, ja właśnie działałem przez ponad cztery lata e, wraz z kilkoma innymi osobami. E, to właśnie była działalność e, w ramach wolontariatu e, we Wrocławiu i działając w ramach, działając, jeszcze raz, zajmowałem się pracami społecznymi. Tutaj na bazie moich doświadczeń no postanowiłem usprawnić pewne, pewne procesy, no i postanowiłem opracować aplikację, która będzie pomagała osobom zarządzać pracami społecznymi. Więc na początku zacznijmy od odpowiedzenia sobie na pytanie, czym są prace społeczne, ponieważ każdy z nas może mieć jakieś tam skojarzenia. W zasadzie chodzi o to, że to są, to jest forma kary, którą orzeka sąd za pewnego rodzaju przestępstwa lub wykroczenia. Najczęściej jest to zamiennik dla kary grzywny lub pobytu w więzieniu. Taka osoba natomiast jest zmuszona do tego sądownie, żeby wykonywać jakieś prace na rzecz społeczności lokalnych. No i tutaj chciałbym zaznaczyć, że to nie dotyczy prac wykonywanych przez więźniów z zakładów karnych i to jest odrębna materia.
Osoby skazane na prace społeczne najczęściej trafiają do małych, lokalnych instytucji, takich jak stowarzyszenia, fundacje, schroniska dla zwierząt albo na przykład do szkół, chociaż katalog tych podmiotów jest no, bardzo szeroki. I najczęściej wykonują takie prace porządkowe, wykonują drobne remonty albo na przykład zajmują się pielęgnacją zieleni. I taka kara może trwać od miesiąca do dwóch lat. Na ogół ten wymiar kary waha się pomiędzy od dwudziestu do czterdziestu godzin miesięcznie. Jeśli chodzi o to, jakie cele możemy wskazać dla prac społecznych, no to przede wszystkim jest to forma zadośćuczynienia za jakieś popełnione przestępstwo lub wykroczenie. No także oczywiście jest tutaj formalnie ten cel resocjalizacji osoby skazanej, bo wiadomo, ona może, ta praca może mieć wpływ na zmianę postępowania osoby <clears throat> skazanej. No, no nie, nie musi mieć, bo, bo na to się składa bardzo wiele czynników, ale także jeśli mówimy o pracach społecznych, to ma to na celu odciążenie zakładów karnych i zmniejszenie kosztów dla placówek, które korzystają z prac osób skazanych. Wśród zalet, jakie możemy wymienić, no to przede wszystkim jest to mniejsza ingerencja w życie skazanego niż kara pobytu w więzieniu, bo ta kara nie izoluje go od społeczeństwa, nie oddziela go od rodziny, on nadal może wykonywać na przykład pracę zarobkową, ale ta praca, praca społeczna pozwala mu także na to, żeby zmienić trochę otoczenie, może poznać jakieś nowe osoby i może też nauczyć się czegoś nowego. Oczywiście jest to także niższy koszt dla budżetu państwa niż osadzanie takiej osoby w zakładzie karnym. No i to, co wcześniej już powiedziałem, jest to także wsparcie tych małych podmiotów. Oczywiście, no jak wszystko, no tutaj też pojawiają się pewne wady i problemy takiego rozwiązania. Więc przede wszystkim placówka, która przyjmuje osoby skazane, no to przyjmuje także ten ciężar na siebie wypełniania różnych dokumentów, bo jest zobowiązana do tego, aby planować pracę, wypełniać rozliczenia tych prac, czyli ile dana osoba przepracowała w danym miesiącu. No i także musi zgłaszać wszelkie, wszelkie problemy z osobą skazaną do kuratora, czyli jeśli ktoś na przykład nie przychodzi lub, lub łamie jakiś regulamin, <clears throat> to osoba, która nadzoruje pracę, musi, musi to zgłosić. No i to też trzeba sobie jasno powiedzieć, że osoby, które nadzorują prace społeczne, takie osoby skazane nadzorują, no to muszą mieć odpowiednie kompetencje.
Jak to wygląda w danych? W ostatnich latach odnotowano istotny wzrost liczby orzekanych wyroków na prace społeczne i w dwa tysiące osiemnastym roku osiągnięto poziom trzydziestu procent ogólnej liczby wyroków, czyli ze wszystkich wyroków, ze wszystkich wyroków to aż trzydzieści procent to są, to są prace społeczne i to jest wskaźnik podobny do innych krajów europejskich. No i wiadomo, że wraz ze wzrostem liczby orzekanych tych kar zarządzanie nimi staje się coraz trudniejsze. Z kolei nadmiernie obciążone placówki, które przyjmują osoby skazane, mogą, mogą mniej efektywnie, no i niewłaściwie kontrolować takie osoby skazane, co z kolei może się przełożyć na to, że efekt resocjalizacji będzie niewielki lub nawet ujemny. Tak, więc tutaj pojawia się pytanie, co można tutaj usprawnić. I tutaj musimy mieć świadomość, że placówki, które korzystają z pracy osób skazanych, są bardzo zróżnicowane, zarówno pod względem wielkości, charakteru działania osób zatrudnionych, no i także są rozproszone po całym kraju. Więc problemy, z jakimi się będą borykać i z jakimi się borykają, są bardzo różnorodne. Natomiast tym elementem wspólnym, no to, który ja dostrzegam, to są właśnie te obciążenia biurokratyczne. Bardzo wiele procesów aktualnie przebiega w taki no, tradycyjny sposób, czyli są jakieś listy obecności papierowe, na koniec miesiąca ktoś to zlicza i przesuwa dalej. Jeśli pojawia się jakiś problem ze skazanym, no to na ogół telefonicznie to się osoba nadzorująca dzwoni do kuratora. No i część dokumentów jest przesyłana drogą listową, część drogą mailową. No i to oczywiście nie jest dobre rozwiązanie, jest bardzo dużo czasu marnowane. No i moją odpowiedzią właśnie na te problemy jest aplikacja, która ma wspierać zarządzanie pracami społecznymi. Wśród takich najważniejszych funkcjonalności tego systemu, no to chciałbym powiedzieć o tym, że przede wszystkim możemy ewidencjonować dane osoby skazane, czyli mamy jej dane personalne, dane kontaktowe i możemy w łatwy sposób sprawdzić, i możemy w łatwy sposób na przykład sprawdzić, jakie ona ma umiejętności i dzięki temu jest możliwe lepsze planowanie pracy, czy też efektywne kierowanie osób tam, gdzie one są najbardziej potrzebne. Także jest możliwe w prosty sposób sprawdzanie, jakie wyroki ciążą na danej osobie, jaki był wymiar kary i, i na przykład jaki jest termin wykonania takiego wyroku.
Także możliwość przypisywania kuratora, dzięki czemu kurator wobec swoich podopiecznych może w prosty sposób sprawdzić, jak oni wykonują dany wyrok. Czyli czy dana osoba się stawia do pracy, czy się spóźnia, czy występują z nim jakieś inne problemy. No i to, co jest bardzo istotne dla osób, które nadzorują pracę skazanych, to one mogą w łatwy sposób ewidencjonować czas pracy, jakie, wykonu-, jakie wykonuje dany skazany. No i mogą także dodawać ewentualne problemy. I na podstawie tych wszystkich danych no to jest możliwe na przykład generowanie raportów miesięcznych. Tak, tutaj Państwu chciałbym pokazać kilka screenów z tej aplikacji, tak żeby Państwo mieli jakiś taki ogólny ogląd na to, jak ona wygląda i, i jakie daje możliwości. Więc tutaj widzimy profil skazanego i możemy sobie zobaczyć, jaki kurator jest przypisany do takiej osoby. I jednym kliknięciem możemy sprawdzić na przykład, jakie są dane kontaktowe do danego kuratora. Widzimy także, jakie umiejętności posiada dany skazany, co możemy wykorzystać właśnie podczas planowania prac. No i też w bardzo prosty, także graficzny czy, czy numeryczny sposób możemy sprawdzić, jaki, jaki jest postęp w wykonaniu jego wyroków, co też ma takie znaczenie, bo na przykład osoby jak przepracują połowę wyroku, no to mogą ubiegać się o anulowanie reszty wyroku, o ile wcześniejszy, wcześniejsze prace wykonywały sumiennie. No i także widzimy tutaj dane adresowe na przykład skazanego. Tutaj widzimy moduł dotyczący wyroków i możemy łatwo sprawdzić, jakie wyroki ciążą na danym skazanym, jakie są kary, jaki jest termin wykonania i także jakie skierowania do jakich placówek zostały dodane w ramach konkretnego wyroku. I, no i tutaj także aplikacja przewiduje taką możliwość, że no niektóre osoby będą miały więcej wyroków i to pozwala na to, żeby w łatwy sposób i bez jakichś pomyłek ewidencjonować odpowiednio czas pracy. Tutaj widzimy to, co jest istotne dla osób, które nadzorują pracę, że mogą one bardzo łatwo dodawać czas pracy, który został wykonany przez daną osobę. I mogą także przypisywać ewentualnie, jakie prace zostały wykonane, czy, czy dana osoba się spóźniła lub czy wystąpiły jakieś inne problemy. I te dane są na bieżąco dostępne dla kuratora, który może sobie kliknąć na, na konkretne zadanie i sprawdzić, no, jakie są szczegóły. Czyli może na przykład też osoba nadzorująca pracę na przykład dodać jakiś dodatkowy opis.
Także podsumowując, przede wszystkim aplikacja poprawia komunikację pomiędzy osobami, które nadzorują prace społeczne, a kuratorami. No i także odciąża właśnie te, te małe placówki od tych zadań biurokratycznych, bo większość tych procesów można wykonać no, po prostu na przykład z telefonu. Nie trzeba już wypełniać jakichś tam dokumentów papierowych. No i także no właśnie mamy tutaj pewnego rodzaju automatyzację, bo nie trzeba dzwonić do kuratora, jak się pojawią jakieś problemy, tylko on może sobie w dowolnym momencie, kiedy jest, jest mu to wygodne, może sobie to sam sprawdzić w aplikacji. No i ja mam takie przeświadczenie, że właśnie no, to uproszczenie i ułatwienie tych, tych procesów no, zwiększa efektywność wykonywanych prac. Dziękuję za uwagę.